Dobry wieczór. Jesteśmy z komisji oceniającej pożyteczność dla społeczeństwa.
Proces rekrutacyjny, co prawda, no przeszedł pan wzorowo, ale nie ma pan kredytu na mieszkanie. Co za tym idzie? Nie będziemy mogli od pana wymagać rzeczy nierealnych, pomiatać panem, gnoić. No nie ma pan tak ciężkiej sytuacji.
Stworzyć życie, które odzwierciedla wasze wartości i zaspokaja waszą duszę, nie jest łatwo. W kulturze, która bezlitośnie promuje chciwość i zysk jako najwyższe dobro. Osoba, która z radością wykonuje swoją pracę, jest często brana za ekscentryka. Ambicja jest szanowana tylko wtedy, jeżeli pnie się w górę wyimaginowanej drabiny sukcesu. Osoba, która zostaje w domu po to, by wychowywać dzieci, jest uważana za kogoś, kto marnuje swój potencjał. To tak jakby zysk i praca były jedynymi wartościami, którymi charakteryzujemy ludzi. Będą wam wmawiać na tysiące sposobów, subtelniej lub mniej, że musicie się wspinać i nigdy nie będziecie zadowoleni z tego, co robicie i z kim jesteście. Wymyśleć własne znaczenie życia nie jest łatwo, ale jest ciągle dozwolone. I uważam, że będę dużo szczęśliwszy, mając na głowie tylko własne kłopoty.
Obudziłeś się? Mamusia mówi, że śniadanko już gotowe.